Roztōmili ludkowie, witōm serdecznie w Top Szlagier Dziesiątce 230. finału Listy Śląskich Szlagierów. Co by niy pedzieć, witōm w bardzo miłym towarzystwie, bo ôbok mie topowa gwiazda, no i to gwiazda Listy Śląskich Szlagierów. Poznajecie Państwo Rafał Lincner?
Witam serdecznie.
I jego aniołki, Aldona, Justyna i Ada. No, piykne frelki, słuchajcie. No, Rafał, Rafał, śpiywŏsz, śpiywŏsz te szlagiery, a powiedz taki pozaszlagierowy przepis na lato, to?
Pozaszlagierowy przepis to tak sobie wziąć kawa, kōnsek zisty i siednōńć se na swojej zegrōdce. To w kōńcu mōj dōm niy może być wszyndzie, niy?
Kochani Państwo, patrzcie, jak ôn sie zmieniŏ w tej liście śląskich szlagierów. Z ôgrōdka, kawa, ty sie starzejesz, chopie.
Niy, człowiek tyż musi trocha wyhamować, żeby zaś mieć energia do kolejnego działania.
Czyli, kochani Państwo, podsumowując, zbieranie energii do kolejnego działania to dobry przepis szlagierowy na?
Na lato.
No, słuchajcie, Aldonko, a twój przepis na lato? A taki nie wiesz, nie na ciasto, nie na kołocz.
Ja, jŏ niy lubia siedzieć w chałupie, w izbie, jŏ musza lŏtać, dużo podróżuja, poznaja nowych ludzi i myśla, że kożdy powinien spróbować takiego przepisu na lato. Chociaż czasami zdarza mi sie poleżeć na piŏsku, trocha sie poôpalać w słōneczku i życza wōm, żebyście zawsze byli zdrowi i szlagierowi z moim przepisem.
A, proszę Państwa, zdrowi, szlagierowi, z przepisem Aldony. Ach, te aniołki to wiedzą, jak robić te przepisy. Ja powiem tak, no my też wiemy, jak robić szlagiery, wiemy, jak je Państwu prezentować, wobec tego wchodzymy ostro do Top Szlagier Dziesiątki. Bydzie notowanie pozycja 8. Posłuchajcie, 4 tydnie w Top Szlagier Dziesiątce. No, niestety dwie pozycje w dół. I drugie notowanie to 4 tydnie na liście. Czy te cyfry wam coś mówią?
Teraz już wszystko jest jasne, nie?
A skoro wszystko jest jasne, to 8. plac, ósmŏ pozycja Top Szlagier Dziesiątki, Rafał Lincner i
Przepis
Przepis na lato.